O, cześć kochani, my jeszcze raz nagrywamy, tym razem nie na żywo, tylko jako kamera. Mamy burzę nad sobą i mamy bardzo słaby zasięg. Więc powtarzamy jeszcze raz to, co mówiliśmy poprzednio. E, magię, na magię były już dwie zbiórki. Jedną zbiórkę zrobił pan Patryk. Tutaj Monika wam więcej powie. Monia, mów.
Cześć kochani. No magia niestety w czerwcu, na początku czerwca, pan Patryk Krasilewski, tak, nie boję się powiedzieć tego nazwiska, więc mogę powiedzieć, pan Patryk Krasilewski zrobił na magię zbiórkę. Na tej zbiórce uzbierał około tam tysiąca złotych, po czym zbiórka zniknęła, nie wiem, w ciągu tygodnia. Eee, no i koń został dalej u handlarza, tak, eee, tylko z tym, że teraz magia wygląda tragicznie. Wcześniej ja zrobiłam posta jakieś dwie godziny temu, gdzie wysłałam wam zdjęcia, jak magia wyglądała w czerwcu. Wyglądała pięknie. Teraz wygląda tragicznie. No niestety, nie wiemy, co się stało z tą zbiórką, dlaczego została e, usunięta, dlaczego koń w ogóle nie został wykupiony, e, dlaczego został u handlarza. No nie mam pojęcia, tak? Ja do tego dojdę, napiszę, dopomagam e, i, i po prostu się dowiem, co się stało, gdzie te pieniądze wasze po prostu są, darczyńców. No, magia, no magia, magia wygląda tragicznie. Magia jutro jedzie do, e, do kliniki na Służewiec do Warszawy. E, bodajże gdzieś koło południa, Aniu, tak? Ma być transport po nią.
Tak, tak, dokładnie.
E, w poniedziałek, e, podejrzewam tak bliżej wieczora, mają do mnie zadzwonić e, ze Służewca, poinformować nas, co mogą w tym kierunku zrobić, tak? My chcemy wszystko, e, e, zaczynając od tych czerniaków, zęby, czy...
Od obdukcję całą konia.
A, najpierw będzie w ogóle obdukcja, tak, od razu jak koń wjedzie, będzie na, najpierw obdukcja konia, tak, bo, bo po prostu potrzebujemy na policję. E, będą wszystkie badania zrobione, wszystkie kompletne, które po prostu krew, wszystko po prostu, zęby, Ania zębów koń nie ma, tak? Koń e, obstawiamy gdzieś na około dziesięć, może piętnaście lat, zębów tylnych nie ma.
Z tyłu nie ma, tak.
Mm, też będą zrobione ząbki. E, no, co ja mogę więcej powiedzieć? E, Magia miała problem od piątku z załatwieniem się, czyli zrobienia, że tak powiem, kubki, siusiu. E, wczoraj Ania powie, jak to wyglądało, że zrobiła tą kubkę. Mm, kochani, ja ratując magię, po prostu się zauroczyłam ją, tak? E, bardzo fajny, piękny, grzeczny koń. E, wy pomogliście, co każdemu z osobna dziękowałam, przynajmniej starałam się na Messengerze i na, na Facebooku. Mm, dziękuję bardzo za pomoc, bo bez was by się to po prostu nie udało.
Chciałabym bardzo jeszcze Was poprosić o pomoc finansową, jak i udostępnianie e, jakieś tam pasze, które zaraz wymieni też Ania, bo ona to tam przebywa z Magią, więc będzie bardziej wiedziała. Mm, proszę Was o wsparcie finansowe też, tak? Bo Magia po prostu jedzie do kliniki, no kto oddawał konia do kliniki wie, że no nie zmieścimy się w granicach tysiąca ani dwóch tysięcy, tak? E, bo pani od razu powiedziała, że jak chcemy wszystko zrobić, kompletnie wszystko, no niestety to będzie kosztowne. Mm, Ania teraz opowie Wam, e, bo był weterynarz wczoraj u, u Magii, późno wieczorem, bo niestety Magia nie mogła się załatwić i tak dalej.
Mhm.
Ania widziała, e, zresztą ja też widziałam przez e, live'a, którego Ania się ze mną łączyła, że Magia miała duży, duży problem z załatwieniem się.
No.
Ania, co weterynarz powiedział?
E, magia w okolicach odbytu ma guzki bolesne, są to też czarniaki. E, no, pomógł jej też, tak powiem, e, załatwić się, wsadził jej rękę, wyciągnął te wszystkie kupy, które ona tam miała. Suche kupy, twarde. Źle była żywieniowa, tutaj pomijając już ten fakt. E, dostała elektrolity, żeby ją trochę nawodnić do picia, dożylnie dostała witaminy. Nie mogliśmy jej też za dużo podać ze względu na to, żeby w Służewcu nie były sfałszowane wszystkie wyniki badań, więc dostała tylko podstawowe witaminy, witaminę C i nic więcej. Więc jutro ona już wyjeżdża od nas. Na szczęście, bo będzie już zabezpieczona tak, jak być powinna lekarsko. E, no co tu jeszcze więcej powiedzieć? Jeśli chodzi o mleko, które takie poruszenie zrobiło u niektórych, e, to nie jest mleko, ja tu pokażę. Czyste mleko, takie klaczy, tylko to są... E, ona jest w trakcie tak jakby zasuszania, ma stan zapalny, ale nie wiadomo, czy to od źrebaka, czy dlatego, że dostała jedzenie, czy hormony jej buzują, to wszystko oni sprawdzą już na Służewcu.
Tak.
Jeśli chodzi o tego guza, który ona ma na węzłach chłonnych, też jutro będzie sprawdzony. Odparzenie też, ja myślę, że oni to tam wyczyszczą, zeskrobią te, to, te rany, które ona tam ma między tymi strzykami, bo to naprawdę bardzo źle wygląda. Także dziewczyna jutro jedzie, na szczęście będzie zabezpieczona tak, jak być powinno, lekarska. Lekarska pomoc przede wszystkim, bo ja w warunkach stajennych mogę jej tylko podawać elektrolity, mogę jej podawać yy, <clears throat> substancje nawadniające, ale to uważam, że jest zbytnio za mało.
To nie.
Ona potrzebuje fachowej, specjalistycznej opieki. Trzeba ją zdiagnozować, żeby później wiedzieć, jak nawet ją leczyć. E, jeśli chodzi o magię.
Tak.
Tak, magia nie może jeść, ona ma w ogóle problemy z jedzeniem, bo ona z tyłu nie ma zębów, ma co drugi ząb albo w ogóle nie ma z, z boku, więc ona mieli, mieli, mieli te siano, po czym je wypluwa. E, ona potrzebuje sieczki, papek przede wszystkim i trzeba wszystko na drobno robić. Trawę sobie tam jakoś po skubie sobie daje radę, ale siano to już jest większy problem, więc na pewno będziemy, musi-, będziemy musieli, yy, że tak powiem, wziąć nożyczki dziewczyny i na drobno jej siekać sianko. <laughs> E, a tak de
Tak, dziewczyny u Ani na stajni bardzo, bardzo się zaga- zaangażowały, e, co bardzo im dziękuję za tą pomoc dla Magii, bo po prostu nie mogły się doczekać, kiedy koń przyjedzie. Kochani, bo ja jeszcze chciałam wam, was poinformować, co już do niektórych pisałam na Messengerze, tak się bardzo zaangażowali, tak? I, i ciągle pytają o magię. Maja zostaje u Ani. Magia zostaje u Ani już na stałe. No nie przyjedzie do mnie. Trochę mi przykro, ale no niestety będę się widziała. Może jak Magia wróci, zdąży wrócić z kliniki, to może się jeszcze z nią zobaczę, aczkolwiek pojadę tam pewnie nie raz. E, Magia zostaje, ponieważ okazało się, gdzie handlarz próbował po prostu to zataić, tak, przed nami. Myślał, że głupie e, dziewuszyska nie, nie, nie ogarną tego tematu. No niestety, Magia była cały czas, e, że tak powiem, na jednym sznurku z Wałaszkiem. E, tak, byli w, jedny, w jednym pomieszczeniu u jednego handlarza. Mm, e, po prostu, no i się bardzo zżyły. Ania cały czas mi wysyła filmiki, cały czas dzwoni do mnie, informuje mnie i podjęłam decyzję, że Magia zostaje u Ani. Nie chcemy zrobić krzywdy ani jej, ani Wałaszkowi, bo po prostu Wałaszek wszędzie za nią chodzi, nie odstąpia jej na krok.
tak, kochają.
I Ania wyraziła zgodę, tak, że Magia nie przeszkadza, Magia jak najbardziej może zostać, że się nią zaopiekuje pod każdym względem. Bardzo ci dziękuję. Dbają o dziewczyny. <laughs> Więc no ja to tylko e, o pieniążki, o udostępnianie w różnych grupach, no gdzie się po prostu da, na Twitterach, wszędzie, tak? Bo, bo po prostu no, musimy wyleczyć magię, nie możemy jej pozwolić odejść, nie możemy jej zostawić na pastwę losku, losu, tak? E, I czekać, nie wiem, żeby coś tam spadło z nieba, bo no niestety nic tam nie spadnie. E, I musimy walczyć o magię, tak? Bo warto jest, naprawdę. Ania chodzi i mówi, może jak ona jest fajna, cudowna, jak ona kochana, no bo jest kochana, tak?
Mhm.
Jak każdy koń uratowany, jest kochany bez wyjątków, tak?
Ja,
Także konik zostaje u Ani.
ja jeszcze chcę tylko dodać, że tutaj Magia jutro już od jutra będzie zabezpieczona jako dowód w sprawie, jeśli chodzi e, o wykupy. Ja jeszcze powiem inaczej. E, tak jak na, na przykładzie tego pana Patryka, tak, wykupu. Ludzie dali pieniądze na ocalenie klaczy, klacz została dalej u handlarza. Kochani, ja was bardzo proszę, sprawdzajcie, komu wpłacacie pieniądze, bo te zwierzęta co niekiedy zostają u handlarza, a ktoś się wzbogaca na tym. Ja nie mówię, że tutaj tak było, bo tutaj nie znam sprawy do końca, wyjaśnimy to, dowiemy się, jak było naprawdę. Ale uważajcie, komu wpłacacie pieniądze, bo to, to te pieniądze nie idą dla zwierząt.
Tak.
Tutaj naprawdę co niektóre inne zwierzęta potrzebują pomocy, a taki dziad jakiś zrobi zbiórkę, wzbogaci się na jakiejś nieszczęśliwej biedzie, jest szczęśliwy, a ten zwierzak zostaje dalej u handlarza i prosi o, o pomoc.
Tak.
Także uważajcie, komu wpłacacie pieniądze, bo, bo niekiedy naprawdę nieraz się jeszcze natniecie.
Tak.
E, Zbiórki można sprawdzać, tak? Można napisać, dopomagam maila, pomagam, oczywiście odpisuję w ciągu tam dwudziestu czterech godzin e, i można wszystko sprawdzić. Każdą jedną zbiórkę można sprawdzić. Wystarczy usiąść przed komputerem i napisać dopomagam, tak?
Tak.
I uzyskacie wszystkie informacje o, o danym profilu, który zrobił, po prostu wszystko, tak? Bo ja osobiście też e, próbowałam się dowiedzieć na temat pewnych zbiórek, gdzie też mi się nie podobały, uzyskałam wszystkie e, informacje, tak? Więc śmiało można po prostu dopomagam pisać i, i po prostu wszystko udzielą, zanim się wpłaci cokolwiek.
Mhm, dokładnie. Dokładnie. Ja jeszcze chcę wam tylko powiedzieć, że tak chorych koni i tak chudych koni, tej chudości może nie potrafię pokazać wam na e, filmiku, ale takie konie to, no, ale takie konie się odbiera, słuchajcie.
Bo do tego tak nie mam. Hmm.
Uważam, że e, handlarz, tak samo ta dziupla, w której te zwierzęta są, nie wiem, będą się po prostu z tego tłumaczyć. Ja już mam dość, powiedziałam, że nie popuszczę. Jestem umówiona jutro na komendę policji, ja to wszystko zgłoszę. E, dość tego, po prostu dość. Dość żerowania na nieszczęściu właśnie takich zwierząt.
Także tak.
O, tutaj jeszcze wam pokażemy, Frazesik ma nowego bucika. E, ropa mu wyszła z nóżki, także jutro będzie już lepiej. O, miłość jego, proszę, tak tu ładnie widać. On ją bardzo kocha. A jak jej nie widzi, to po prostu ją woła i szuka. A jak ją widzi, już znajdzie, to już jest chyba najszczęśliwszy na świecie. A i sprawdzimy, czy w ogóle magia jest źrebna.
Tak, dokładnie.
To też wszystko sprawdzimy już na Służewcu. Nam zrobią wszystkie kompleksowe wyniki badań.
Tak, tak jak i zarówno czy miała tego źrebaka teraz, czy, czy była po oźrebieniu, czy, czy w jakim czasie, czy, no bo są podejrzenia też, weterynarz podejrzewa, aczkolwiek powiedział, że nie może potwierdzić w stu procentach tego, co my mówiliśmy, że Magia mogła mieć źrebaka.
Mhm. Tak.
Mówi, że owszem, mogła mieć, aczkolwiek on tego nie może powiedzieć w stu procentach, bo po prostu nie jest w stanie tego nam powiedzieć, tak, bo jest, że tak powiem, weterynarz i, i wszystko powiedział, że dowiemy się ze Służewca, tak, kiedy ją zbadają wszystko po prostu i, i będziemy wiedzieć.
Dokładnie. Dokładnie. A i na pewno ten wysiek właśnie, który ona ma ze strzyków, trzeba zbadać, powiedział, pod, w laboratorium, pod mikroskopem, bo jemu też się nie podoba ta substancja właśnie z tych strzyków od magii.
Więc będzie sprostowanie.
Także jutro, myślę, że jutro wszystko już będziemy na bieżąco Was informować o wszystkim.
Tak.
Obserwujcie stronę Moniki. Monika będzie pisała to, co lekarze do niej powiedzą. Ja jutro trochę jestem zabiegana, co prawda, bo konie wyjeżdżają. Magia wyjeżdża do kliniki, więc tutaj będę w stajni. Później muszę lecieć na...
Też będą zdjęcia, tak, też będą zdjęcia transportu.
Tak.
E, Jak Magia dojedzie do kliniki, owszem, Bartek też nam wyśle zdjęcia, jak będą ją wyprowadzać, więc wszystko też będziemy, że tak powiem, dodawać, żeby ktoś nas za chwilę nie zhejtował, że E, zamknęliśmy konia na przykład w boksie i, i po prostu wzięliśmy sobie hajs, bo no były takie osoby, które mnie zhejtowały wczoraj.
A, mhm, tak.
Oczywiście usunęłam posty, tak, bo, bo ja nie pozwolę się hejtować, e, bo te osoby by mogły do mnie zadzwonić i ze mną
Mm, ja,
porozmawiać w Facebooku pod postem Magi e, oczerniam, tak?
tak, ja jeszcze dodam tutaj jedną rzecz, że od nas faktycznie wyszło sześć koni do adopcji, e, ale to nie były chore konie, bo wszystkie chore konie, tak jak widzicie, Jamila, Sisi, Wiktoria i w kucykach siedem kucyków chorych zostało u nas. E, I między innymi dlatego, że te konie chore poszły, chore, przepraszam, chore, zdrowe po, poszły do adopcji, a chore konie zostały, ta szóstka koni mogła zrobić miejsce dla tych dwóch tutaj, co widzicie Państwo przed sobą.
Tak.
E, tak, taka jest kolej rzeczy. Nie możemy zbierać tych wszystkich zwierząt. Możemy je wziąć, wyleczyć, e, zabezpieczyć tylko jak jest to możliwe, e, i znaleźć im cudowne, kochające domy i w tym miejscu zrobić miejsce na takie właśnie biedy jak magia, nie? Także ode mnie nie wyszły do adopcji chore konie, e, tylko poszły cała szóstka zdrowych konisk.
Tak.
Mają szczęśliwe domy, <clears throat> z czego się bardzo cieszę. A to już na mojej stronie obserwujcie, bo to ja już rzucam posty. <laughs>
E, kochani, niestety ja wczoraj poblokowałam osoby, które mnie wczoraj zhejtowały i chciały być, że tak powiem, głupio mądre. E, nie dały się przegadać, nie dały nic sobie wytłumaczyć, wyjaśnić, aczkolwiek no ja nie będę się przed kimś takim tłumaczyć. E, owszem, podejrzewam, że zostanie zrobiony jakiś gdzieś tam z konta lub e, ludzi konta, e, że e, Kowalska coś tam pachmęci. Tak, e, mówię głośno, zablokowałam te osoby. Będę blokować wszystkie. Ja zresztą pod każdym postem e, piszę. Osoby hejtujące, nieznacznie kto to będzie, są blokowane, bo ja nie po to robię posty, żeby wysłuchiwać e, wulgaryzmów, oskarżeń, że złodziej, oszust i tak dalej, bo po prostu ja wcale nie muszę tego czytać i czytać tego nie będę.
Ale tym to się nie przejmuj, Monika, bo tym się nie przejmuj, bo takie oskarżenia rzucane w twoją stronę to jest odwrócenie uwagi od siebie.
Także tak, osoby zablokowałam.
Także my robimy swoje, my mamy zwierzęta, które potrzebują pomocy. Nie mamy czasu na jakieś pierdół na Facebooku, kłócenie się i dyskutowanie. U nas zwierzęta potrzebują pomocy i to one są najważniejsze. Komuś się nudzi, przyjdźcie, tutaj trzeba posprzątać boksy, jeszcze tutaj wszyscy robimy, dziewczyny pomagają na bieżąco, e, sprzątamy, ale pracy jest dużo. Nudzi wam się, zapraszamy do nas, widły mamy, łopaty też.
Tak, kochani. Dobra, ja muszę się z wami niestety żegnać, bo muszę iść do moich koni, e, bo też mam dwa i muszę się też nimi teraz zająć. Anuś, pamiętaj, dbaj o moją magię.
Mhm.
E, Jesteśmy, że tak powiem, na łączach, rozmawiam z Anią praktycznie dwadzieścia cztery na dobę, więc jestem informowana o wszystkim z magią. To nie jest tak, że magia zostaje u Ani i Kowalska ma wyrąbane i się nie interesuje koniem, bo tak nie jest.
<clears throat> Nie.
E, Tak samo ta runa jest, była u Ani. E, teraz poszła do adopcji, bo to jest w stu procentach zdrowy koń, e, nic jej nie dolegało, można, można było ją oddać, tak?
Do fundacji poszła. Tak, Taruna, Taruna nie poszła do zwykłych, normalnych ludzi. Taruna jest, Taruna ze względu nawet na swoje pochodzenie, na swój paszport jest zabezpieczona w fundacji, żeby nikt nigdy jej nikt nie rozmnożył i nigdy jej nie skrzywdził, tak? Gdyby sytuacja fundacji się zmieniła, to Taruna wraca do nas.
Tak.
To nie jest tak też, że my oddajemy te konie, mamy je gdzieś. My nad, nad tymi końmi również mamy pieczę i one zawsze w każdej chwili mogą do nas wrócić.
Tak, ja się interesuję swoimi końmi, bo też zostało mi to zarzucone, ale no przepraszam, mam to gdzieś, bo kto, kto, jak ktoś mnie nigdy w życiu na oczy nie widział i nigdy w życiu u mnie nie był, niech mnie nie oskarża, że ja się nie interesuję, bo tak naprawdę tego nie wie, tak?
Mm.
Więc, więc po mnie to spływa tak naprawdę, aczkolwiek gdzieś tam mnie to porusza, nie? No ale to już se z tym poradzę. Dobra, kochani, ja muszę naprawdę uciekać. Pozdrawiam was serdecznie i jeszcze raz bardzo, bardzo was proszę o pomoc dla Magi, tak? Bo, bo bez was się po prostu to nie uda. Jesteście wielcy i tak wam z całego serducha dziękuję i w imieniu Magi i swoim za tą pomoc, co już nam udzieliliście. Jesteście po prostu wielkie anioły. Dzięki śliczne.